Get that time, Jack. Put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
<laughs> To idę się wyszczać obok. Nie no, nie mogę. No nie wiem, teraz już powiedziałem, że się wysikam.
Będzie słychać, jak będzie hello. Idź do kibla.
<laughs> Dobra, tu będę sikał obok.
Do kibla idź.
Nie, no obok będę sikał.
Do kibla idź.
Obok do miski.
Będzie słychać to.
Nie będzie. Sikam obok.
Będą nagrają to, mówię ci.
Cicho, mikrofon wezmę. No i chuj, że to nagrają. Niech sobie walą do tego. Idę obok. Widać mnie? Trochę? Cicho. Nie wchodzić tu! Mama, nie wchodź, kurwa! <laughs> Wypierdalaj, mama!
Co ty robisz?
Sikam do miski.
Czy ty pojebało cię?
No dobra, to nie sikam.
Całkiem ci kurwa jebie na nosy.
O kurwa!
Worca kurwa na ryj.
Wypierdalam stąd, nie? O kurwa.
Debilu jebany.
To żartowałem, ty!